Cześć Wam, witam Was w cotygodniowym live'ie pod szyldem SentiTalks, w którym to co tydzień opowiadam o tym, jakie rzeczy robimy w SentiOne, jak wygląda SentiOne od zaplecza, jak można zastosować SentiOne i kilka innych tematów, które są w okolicy tego, co SentiOne robi na rynku. Co tydzień dobieram temat, jest to temat związany z naszą działalnością, ile się da, tyle zapraszam gości z wewnątrz, ale czasami też zaproszę kogoś z zewnątrz. W dniu dzisiejszym będziemy poruszać temat związany z rozwiązaniem właśnie tak jak mamy, jak SentiOne, czyli rozwiązaniem SaaS-owym, rozwiązaniem w modelach subskrypcyjnych, rozwiązaniem, gdzie możecie się zalogować gdzieś w internecie do jakiejś aplikacji i wtedy używać sobie. I chcę Wam powiedzieć, że SaaS to za mało, czyli chcę Wam pokazać, że dostarczenie samego softu, czyli dostarczenie samego rozwiązania, które jest gdzieś w chmurze, do którego się możecie logować, które możecie jakoś konfigurować, to jest za mało. Do takiego rozwiązania jeszcze potrzeba kilka rzeczy więcej. I to więcej na przykład, to mogę podać Wam na przykładzie nawet polskiego rozwiązania, jakim jest rozwiązanie Woodpecker, z którego też zresztą korzystamy, czyli rozwiązanie do masowej wysyłki komunikacji mailowej. No i tutaj o ile sama konfiguracja jest dość prosta, no bo jak trudne może być załadowanie listy adresów mailowych, załadowanie treści, wysłanie, natomiast w momencie, gdy zaczynają się jakieś tworzenie ścieżek kontaktu, jakieś dodatkowe, nie wiem, dodatki do tych maili, załączniki, czy treść, która ma się zmieniać, no nagle się okazuje, że to nie jest takie łatwe, lekkie i przyjemne, jakby się mogło wydawać, więc wtedy korzystamy z obsługi klienta. Korzystam właśnie wtedy, akurat Woodpecker ma świetnie rozwiniętą obsługę klienta, gdzie możemy tam sobie porozmawiać. Podobnie to wygląda, na pewno jesteście użytkownikiem Facebooka. Jeżeli jesteście użytkownikiem Facebooka, nie tak ze sfery prywatnej, tylko użytkownikiem Facebooka do celów biznesowych, to wiecie, ile problemów może pojawić się na Facebooku, bo jakaś kampania się wstrzymała, bo jakaś kampania, nie wiem, została niezaakceptowana, bo fanpage został zawieszony z jakiegoś powodu. Facebook ma tą tendencję, że najpierw działa, później zadaje pytania, więc tam, jeżeli macie dostęp do kogokolwiek z customer service'u, do swojego accounta, to dopiero możecie rozwiązać problem, bo tak to w większości przypadków po prostu czekacie.
No i teraz przenoszę Was troszeczkę na naszą działkę, jak to wygląda w SentiOne, więc chciałem powiedzieć Wam, że również dostarczamy software, no ale do tego software'u dostarczamy również wsparcie i to wsparcie w takim zakresie jak onboarding samego rozwiązania, jak konfiguracja kont, haseł, dostępów, tworzenie zapytań, wyjaśnienia metryk, no ale również też jakieś, nie wiem, reakcje czy sposób, w jaki rozwijamy nasze rozwiązanie w oparciu o wasze sugestie. W dniu dzisiejszym zaprosiłem do nas Kasię, ja zaraz Kasię dodam tutaj do naszego streama. Zaprosiłem Kasię, osobę, która razem z nami pracuje w SentiOne i pracuje w dziale obsługi klienta, w Customer Success. Cześć, Kasia.
Cześć, Daniel.
Słuchaj, na wstępie chciałbym Ci podziękować za to, że znalazłaś chwilę na to, żeby do nas dołączyć i opowiedzieć kilka rzeczy odnośnie tego, co robicie jako Customer Success. A czy możesz powiedzieć jakby kilka słów o sobie, jak wygląda Twoja rola w SentiOne?
Ja generalnie pracuję w SentiOne już od dłuższego czasu, więc na pewno większość z Was może mnie kojarzyć, zwłaszcza tych, którzy mają z nami kontakt od dłuższego czasu, ponieważ jestem jedną z pierwszych osób tutaj tak naprawdę zatrudnionych. Także bardzo mi miło Was widzieć. Pracuję w SentiOne od bardzo dawna, zajmuję się taką kompleksową obsługą klienta, zarówno klientów polskich, jak i klientów zagranicznych, natomiast raczej skupiamy się na tym, aby jakby ta obsługa klienta przebiegała bardzo kompleksowo i była w 100% profesjonalna.
Dzięki, Kasiu. Kasia reprezentuje dział Customer Success, który stawiamy na to, żeby Wasze doznania, jeżeli chodzi o kontakt z nami, było jak najlepsze, więc tak jak Kasia powiedziała, Kasia wspiera klientów polskich i zagranicznych. My też stawiamy na to, żeby klienci mieli dostęp do obsługi klienta w języku natywnym. Co to znaczy? To znaczy, że nasza obsługa klienta jest w języku polskim dla rynku polskiego, w języku angielskim dla wielu rynków globalnych, ale też na przykład, to może Kasiu uzupełnisz, ale na pewno wiem, że robimy obsługę klienta tak w języku polskim, czeskim, węgierskim.
Angielskim na pewno, na pewno w języku hiszpańskim.
No.
Myślę, że też w jakiś sposób w języku francuskim, niemieckim.
Francuski, tak.
Natomiast, kurczę, no co by tutaj więcej dodać?
No dobrze, ale chyba mamy te najbardziej. No jeżeli mamy hiszpański, angielski, polski, czeski, to już mamy większość świata. Natomiast fajna jest ta percepcja klienta, który, ja tu widziałem bardzo dużo tych najbardziej pozytywny feedback było od klientów z Węgier, którzy byli bardzo zaskoczeni, że rozwiązanie, które jest spoza Węgier, jest w stanie dostarczyć obsługę klienta w ich języku.
No nasz węgierski zespół jest cudowny, także ja się nie dziwię, że ten zachwyt tutaj się pojawił.
Co... No. Świetnie, big up. Słuchaj, chciałbym Ci zadać kilka pytań, które sobie przygotowałem, o których byśmy poruszyli, żeby pokazać właśnie, że okej, sam software jako SentiOne jest fajny, jest przydatny, działa i o tym już mówiliśmy wiele razy. Natomiast chciałem powiedzieć, że to jest jeszcze trochę za mało. Jakby dopiero całością tej usługi jest dostarczenie rozwiązania jako software, ale też kilku rzeczy, jakby tych miękkich rzeczy, które są również naszą usługą. No i tyle. Jakby może zacznijmy od tego, czy właśnie takie SentiOne to jest rozwiązanie, które jest rozwiązaniem takim self-service, że każdy klient może sobie po prostu się zalogować i nie potrzebuje nic więcej, tylko jest takie samoobsługowe, czy może coś inaczej to wygląda z twojej strony?
Generalnie <clears throat> wydaje mi się, że samo w sobie SentiOne jest rozwiązaniem self-serwisowym, jeżeli ktokolwiek, kto z niego korzysta, siedzi gdzieś tam trochę w branży, bo wtedy przynajmniej mniej więcej wiemy, na czym polega cały mechanizm i cały algorytm takiego narzędzia. Natomiast no nie ukrywając, pomoc CS-u, czyli takiego właśnie client serwisu, jest na pewno bardzo pomocna, no bo generalnie ułatwia znacznie samo rozpoczęcie działania na narzędziu i no, na pewno po prostu ułatwia pracę.
Okej. Ja może pokażę jedną rzecz, bo wy jakby pierwszy kontakt klienta z wami może być albo na etapie onboardingu, bądź gdzieś jakby tych pierwszych kroków, jeżeli chodzi o SentiOne, ale pierwszy kontakt klienta może być też w innym zupełnie miejscu. Ja na chwilkę tak zrobię pyk, o, pokażę ekranik, bo pierwszy kontakt klienta może być, ja to zawsze tak mówię, że wy jesteście schowani w prawym dolnym rogu ekranu, nie?
Myślę, że jesteśmy schowani.
Bo tak wygląda. Czy ktoś jest zalogowany, czy nie, to tutaj widać, nawet jesteś tutaj na zdjęciu, więc to jest miejsce, gdzie rozumiem, każdy może do was napisać cześć, hello, prawda?
Tak jest.
I coś takiego trafia bezpośrednio do was. Podobnie to wygląda, jak ktoś jest zalogowany u nas, czyli jeżeli ktoś jest zalogowany w SentiOne, to podobnie może sobie napisać cześć, hello. I tam można rozmawiać z klientem i to jest ten jakby pierwszy kontakt. Natomiast pierwszy taki prawdziwy kontakt, taki długotrwały, z imienia, nazwiska, to jest chyba ten etap onboardingu klienta.
Wydaje mi się, że tak.
To
Zazwyczaj wtedy dochodzimy do jakiegoś takiego pierwszego kontaktu, gdzie dowiadujemy się też o potrzebach klienta, no i tak naprawdę dopinamy jakieś wszelkie szczegóły związane z całą konfiguracją konta.
okej, a trochę więcej. Jakby, czy uważasz, że on jest ważny, potrzebny, czy jest dodatkiem, jakbyś powiedziała o onboardingu samym w sobie?
No, wydaje mi się szczerze, że onboarding jest no, jednym z najistotniejszych elementów, jeśli chodzi o samo rozpoczęcie pracy, dlatego że tak jakby bez tego onboardingu klient zostaje postawiony przed narzędziem, z którym może zrobić wszystko lub nic.
No tak.
W momencie, w którym dostajemy tak jakby bazę wiedzy, którą mamy w naszych głowach, czyli którą przekazujemy dalej klientom. Każdy wtedy na potrzeby swoich własnych możliwości i rozwiązań może tę wiedzę wykorzystać w odpowiedni sposób. Więc wydaje mi się, że ten onboarding jest jednak bardzo, bardzo dużym jakby plusem i no moim zdaniem jest kluczowym jakby aspektem, jeżeli chodzi o samo rozpoczęcie pracy i w ogóle decyzję na temat tego, czy chcemy z tego korzystać, czy nie, no bo jakby jest to ogromna moc sprawcza wiedza.
To, co ja lubię właśnie w onboardingu, jakby to, co się dzieje, to, że klient odkrywa jakby te wszystkie zastosowania, które są bezpośrednio pod niego.
Przekazujemy.
To jest coś więcej niż może odkryć sam, bo jakby jesteście w stanie nakierunkować, jak można wykorzystać. SentiOne jest dość rozbudowanym rozwiązaniem. No.
Myślę, że SentiOne jest dosyć intuicyjny i jakby jest dosyć prosty w obsłudze, natomiast to, jak z niego skorzystamy, to zależy tylko i wyłącznie od tego, jakie jest nasze zapotrzebowanie. Więc jeżeli wiemy, z kim rozmawiamy, czyli ja jako osoba, która zajmuje się klientami, wiem, z jakiej branży pochodzi, czym dokładnie się zajmuje, jestem w stanie przekazać komuś przykłady na podstawie mojego po prostu doświadczenia, które zebrałam tutaj przez lata i gdzieś tam skierować kogoś na jakąś drogę, która mogła nie wydawać się wcześniej taka oczywista.
Fajne. I to jest właśnie to, co mówię, czyli dodatek do samego software'u, czyli pomoc, sugestia, wsparcie i to jest takie ważne. A może jeżeli byś powiedziała sama konfiguracja, bo narzędzie, żeby działało, SentiOne, żeby działało, trzeba skonfigurować, trzeba wpisać bądź słowa kluczowe, bądź zrobić jakieś konfiguracje. Jakby ja rzucam taką tezę, że dlaczego lepiej, żebyś to ty zrobiła, niż klient, żeby to zrobił.
Znaczy ja jestem zdania, że warto wiedzieć, jak tę konfigurację samodzielnie przeprowadzić.
Mhm.
Bo w przypadku, w którym na przykład spotykamy się z terminem typu weekend, kiedy oczywiście my jakby no też nie jesteśmy jakby all the time jakby dostępni.
<laughs> Mhm.
Fajnie jest mieć tę możliwość wiedzy na temat tego, jak z tego narzędzia skorzystać samodzielnie w takich ad hocowych sytuacjach, ale oczywiście na pewno nasza pomoc jest bardzo wskazana, dlatego że my jakby mamy doświadczenie z tym narzędziem, jesteśmy w stanie to zrobić bardzo sprawnie, bez jakby większych pomyłek, jesteśmy w stanie to zrobić tak naprawdę po jednym waszym telefonie czy mailu i jest to po prostu łatwe, wygodne, możemy po prostu wysłuchać to, czego wy potrzebujecie i dać wam rozwiązanie.
Mhm. Mhm.
W sensie po prostu w prosty sposób skonfigurujemy zapytanie, które mogłoby przysporzyć was o zawrót głowy.
To jest fajne.
No dla nas naprawdę to jest już łatwe.
Ale no tak, no bo no tak jak powiedziałaś, no robisz to od wielu lat, prawda? Dla klienta przede wszystkim na tych pierwszych krokach to może być coś nieoczywiste, natomiast dla was to jest po prostu Przedpoprzedni.
Znaczy ja przede wszystkim jak staram się dowiedzieć, jaki projekt klient chce stworzyć, pierwszym pytaniem, jakie zadaję, jest, jakie chciałbyś uzyskać wyniki. No bo jakby chciałabym wiedzieć, czego ktoś oczekuje od narzędzia.
Okej.
Jeżeli chciałabym uzyskać, nie wiem, wyniki na temat jakiejś marki, no to logicznym jest to, że zadam to pytanie, dlatego że po prostu wtedy wiem, jak skonfigurować zapytanie.
Tak, jasne. No dobrze, no ale już mamy skonfigurowane zapytanie, załóżmy, że pomogłaś, zrobiłaś to dobrze i są zadowoleni. No dobrze, no ale później zaczyna się czytanie metryk. Mamy kilka metryk, które są, nie wiem, przez nas stworzone. Mamy kilka metryk, które mogą nie być oczywiste, nawet po przeczytaniu tooltipów, które tam są. Jak często zdarza Wam się dyskutować właśnie na temat nie tylko tego, żeby coś konfigurować, tylko właśnie pomóc zrozumieć metryki, pomóc zrozumieć, co faktycznie znaczą te wyniki. Często macie takie dyskusje?
<clears throat> Wydaje mi się, że te pytania kiedyś pojawiały się bardzo często, teraz one pojawiają się faktycznie trochę rzadziej, dlatego że też faktycznie te tooltipy, które występują przy każdym nagłówku każdego widgetu, są bardzo jasno opisane i tak naprawdę no, ja sama czytając je, myślę, że nie dodałabym nic więcej, więc mam wrażenie, że trochę wychodzimy tutaj naprzeciw pytaniom klientów i staramy się tak jakby w tym jednym małym okienku zawrzeć wszelkie możliwe informacje.
Okej.
Oczywiście te pytania czasem się pojawiają. Najbardziej chyba spotykanym przeze mnie przykładem jest przykład takiego widgetu, który nazywa się podsumowanie wyników, które zawsze polega na tym samym, do czego porównujemy wskazane wyniki, bo tam mamy taką metrykę jak wzrost bądź spadek.
Okej. Okej.
Oczywiście porównujemy to do okresu analogicznego. Może to nie jest tam nigdzie zawarte, natomiast jakby to jest najczęściej jednak zadawane przez klientów.
No i właśnie to jest coś, co
Ale wbrew pozorom już coraz rzadziej się pojawiają te pytania na temat widgetów, bo naprawdę mam wrażenie, że tutaj też nasz dział produktu i ogólnie deweloperzy bardzo, bardzo mocno pracują nad tym, żeby to było naprawdę intuicyjne i żeby tych pytań nie rodziło się za dużo.
No i właśnie to, co chciałem też dodać, to jeszcze widzę, jak często udostępniacie tak naprawdę publicznie niemalże coś, co jest niby naszym FAQ. Mamy materiały wideo, mamy materiały pisane, mamy gotowe nie szkolenia, jak to nazwać bardziej, materiały treningowe, tutoriale. Tego jest bardzo dużo. Czy to pomaga Wam w pracy? Zastępuje Wam dużo, dużo Waszej pracy?
To jest ciężkie pytanie, <laughs> dlatego że jednak wiemy, że nasi klienci lubią kontakt z nami.
No.
<laughs> Więc mam wrażenie, że te materiały, one oczywiście bardzo się przydają, ale nadal jednak jakby my jesteśmy bardzo chętni do tego kontaktu, więc jak ktoś do nas napisze na czacie, czy do nas zadzwoni, czy napisze do nas maila, to my z chęcią odpowiemy.
No to
Natomiast no, muszę powiedzieć, że ta baza wiedzy, jaką mamy na stronie, która Jest naprawdę aktualizowana z każdą jakby aktualizacją także naszego narzędzia, no bo to narzędzie jednak z racji tego, że zmieniają się też tutaj różne parametry, w zależności od tego, jakie to są źródła i tak dalej. Wszystko tutaj jest jakby elementem żywym, bo internet jest żywy. Jakby to cały czas gdzieś tam się aktualizuje, ta baza wiedzy również, więc mam wrażenie, że odejmuje nam to trochę pracy i zachęcam szczerze do korzystania z tego, bo uważam, że jest to ogromne, ogromne źródło wiedzy, bardzo duże.
Jasne. Ostatnie pytanie może, albo takie, nie wiem, też zagadnienie, które chciałem poruszyć. Wiele dostajecie pewnie zapytań albo też sugestii bądź inspiracji, jeżeli chodzi o usprawnienia, że coś mogłoby być w SentiOne lepsze, inne i tak dalej. Czy masz jakiś, nie wiem, przykład, że coś właśnie było wdrożone albo właśnie jak wygląda ta współpraca na tej linii? Czy klienci powinni się zwracać do Was z takimi rzeczami?
Generalnie każdy powinien się do nas zwracać ze wszystkim, moim zdaniem, dlatego że tak jak mówię, no, jesteśmy narzędziem skupiającym się na gromadzeniu danych pochodzących z internetu. Internet non-stop żyje, jakby tutaj cały czas coś się zmienia.
Okej.
Jeżeli widzimy jakieś zapotrzebowanie w narzędziu, z którego korzystamy, jakby jak najbardziej trzeba nam zgłaszać wszelki możliwy feedback. My to oczywiście bierzemy pod uwagę, przekazujemy go dalej i ten feedback jest naprawdę analizowany przez nasz dział produktu. Więc wszelkie możliwe jakby kwestie, których brakuje w narzędziu lub które mogłyby się pojawić, naprawdę warto nam zgłaszać, bo to przekazujemy dalej i wszystkie te tematy, które mogłyby dla Was być, dla wszystkich tak naprawdę użytkowników narzędzia, mogłyby być ważne, mogą być też ważne dla innych, natomiast jakby wiem, że ludzie często boją się jakby takiego zwracania uwagi, natomiast jest to dobre, my czekamy na ten feedback i tak jakby to są bardzo często super pomysły, na które po prostu my jako po prostu twórca nie wpadamy, a wy jako odbiorcy
No. Czyli zachęcamy, zachęcamy, nie gryziemy. No.
zachęcamy do zadawania pytań, zgłaszania feedbacku, proponowania zmian, bo my jesteśmy naprawdę też ludźmi, którzy wiedzą, że każdy ma jakieś tam potrzeby i to jest ważne, żeby mówić nam, co jest dla was istotne.
Super. Króciutko podsumuję tylko. Mamy rozwiązanie, które nazywa się SentiOne i które jest w internecie i do którego można się zalogować, ale oprócz tego, jak już się zalogujecie, to jest też Kasia, jest też zespół cały Customer Success, który do tego, że się zalogujecie, pomoże Wam skonfigurować, obsłużyć, zrozumieć, posłucha feedbacku, chętnie porozmawia. W języku polskim jesteś dostępna Ty i zespół polski w godzinach 9:17?
Pracujemy w godzinach, powiedziałabym bardziej, że 8:00, 17, bo tutaj mamy.
8, 17. Natomiast jeżeli to są zapytania, które trafią w innych godzinach, zespoły, które są u nas, nie wiem, w Meksyku na przykład, też pracują wieczorami, więc może się trafić, że pytanie, które trafi od Was o północy, też zostanie obsłużone. I często się to zdarza, bo takie informacje też dostawałem, pytałem się, czy ktoś śpi u nas, więc tak to wygląda. Kasiu, bardzo, bardzo Ci dziękuję za obecność tutaj, bardzo Ci dziękuję za te kilka słów odnośnie tego, jak wygląda praca Customer Successu, jak Wy możecie skorzystać tak naprawdę z dodatku, który mamy do naszego rozwiązania software'owego, w dodatku w postaci obsługi, czyli całego wyjaśnienia tego i pomocy w ramach narzędzia. Tak jak mówiłem, zapraszamy na ten mały czacik w kąciku, jest tam Kasia i cała reszta, tak.
Tak.
Właśnie nie wiem, czy w tym, czy w tym, ale w którymś jest, nie? Bo to w którymś kąciku jest, więc zapraszamy do kontaktu. Czy jesteście już klientami, czy dopiero będziecie klientami, zapraszamy, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, sugestie, wątpliwości albo jakiekolwiek pochwały na przykład, chętnie przyjmiemy, zadzwońcie, napiszcie i chyba tyle będzie na dzisiaj. Dziękuję, Kasiu, jeszcze raz. My wszyscy słyszymy się za tydzień tak naprawdę, więc kończę. Dzięki wielkie, pa pa.